Pierony trzaskają. Nie bój się, kochanie, nie bój się. To tylko burza. No, za oknem jest. Moje kochane. <laughs> Mamusia jest w domku, nic ci się nie stanie. Deszczyk pada, bardzo głośno pada, tak? No. Dawno piorunów nie było. <laughs> Nie bój się. Nie bój się. O, teraz się posypie. A chyba sobie pójdzie burza. No. Nie bój się, nie bój się. Wszystko w porządku. Ale walnęło.